Cześć, dzisiaj w pięknych okolicznościach przyrody. Mam nadzieję, że mnie słychać. Nowy mikrofonik. E, dawno mnie nie było. Obiecałem, że będę regularnie, e, regularnie nagrywał jakieś odcinki, ale czekajcie, ja go sobie może przeczepię tu z tej strony, bo mówię w tą stronę do kamery. To pewnie będzie, będzie mnie lepiej słychać. O! E, obiecałem, że będę nagrywał regularnie, aczkolwiek e, nie obiecałem, że będzie to co tydzień. No niestety warunki są jakie są, także witajcie w drugim odcinku e, u Pana Boga w Ogródku. E, co u mnie przez ten czas od poprzedniego nagrania się zmieniło? No zmieniło się to, że już oficjalnie zostałem właścicielem domu, można powiedzieć, że na wsi, no miasto, tak, ale, ale takie miasto wiejskie, bardzo rolnicze, gmina miejsko-wiejska. Nie będę jeszcze mówił gdzie, z czasem się dowiecie. Eee, więc to już jest bliżej niż dalej, a jeszcze tam trochę formalności zostało do przeprowadzki, także jeszcze z miesiąc pewnie to potrwa, chociaż wolelibyśmy, żeby szybciej, ale już do nowego miejsca się przyzwyczajam. Tak ono wygląda. Te okoliczności przyrody to właśnie moja lokalizacja, która już niebawem będzie na stałe. Eee, ale to tak pokrótce. Natomiast o czym dzisiejszy odcinek? Subiektywna ocena działania banków. E, o tym zaczęliśmy w pierwszym odcinku, o tym będziemy kontynuować dzisiaj. E, I taki odcinek będzie raczej, myślę, że krótki, ponieważ dzisiaj skoncentruję się tylko na tym, tak jak wcześniej Wam opowiadałem, co należy zrobić, żeby poprawić swoją zdolność kredytową, e, o czym na pewno nie wiedzieliście, a przynajmniej większość z Was nie wiedziała. Tak dzisiaj sobie poopowiadamy, bo przez ten miesiąc troszeczkę się u mnie też pozmieniało, troszeczkę więcej doświadczenia i nowych wiadomości zdobyłem, jeśli chodzi o sprawy bankowe i sprawy kredytowe, i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Subiektywna ocena banków, banków, z którymi ja miałem do czynienia. Z bankami, którymi nie miałem do czynienia, nie będę w ogóle się wypowiadał, więc nie wiem, jak to u nich wygląda, natomiast ja postaram się ocenić banki e, następujące. Będzie to mBank, będzie to Santander Bank Polska, Santander Consumer Bank, wbrew pozorom, mimo że podobna nazwa, to to są zupełnie różne banki. Alior Bank, P K O B P, P K O S A i I N G. Z tymi bankami miałem do czynienia, jeśli chodzi o mój proces kredytowy i na ich temat mogę się wypowiedzieć. O co chodzi? Otóż um, musiałem sobie wyczyścić B I K. E, O B I K-u będziemy jeszcze nagrywali inny odcinek, teraz tak tylko w skrócie. W czym rzecz? Otóż każde zapytanie kredytowe, jakiekolwiek, czy bierzecie pralkę, pralkę na raty, czy lodówkę, czy telewizor, o wszystko banki, które dają Wam kredyt, pytają w B I K-u, czy jesteście solidnym klientem, tak? I takie pytania, zapytania zostają przez dziesięć lat, ale przez dwanaście miesięcy są dla innych banków widoczne. I okazuje się, że jeśli tych pytań będziecie mieli za dużo, no to niestety będzie problem. O ile w przypadku kredytów jakichś tam ratalnych, no No nie wiem, jak będzie tych zapytań piętnaście w ciągu ostatniego półrocza, no to, to może Wam nie dadzą kredytu, ale generalnie nie jest to aż tak, aż tak przestrzegane. Natomiast jeśli chodzi o kredyt hipoteczny, w wielu bankach jest tak, że wystarczy, że macie trzy zapytania i to już jest oceniane bardzo źle. Nawet sam B I K, em, u mnie przy trzech zapytaniach to było, że dużo. Sześć to już jest bardzo dużo, a powyżej to już jest w ogóle ogromna ilość i, i macie przechlapane i macie szanse bardzo, bardzo małe. Do tego oczywiście dochodzi liczba kredytów. No ja brałem te kredyty, bo ja nie byłem wcześniej świadom tego, że, że to może w czymkolwiek przeszkadzać. No i tutaj promocja zero procent na praleczkę to bierzemy, tu promocja zero procent raty na telewizorek to bierzemy, tak? I później tych kredytów uzbierało się piętnaście, no i okazuje się, że przy kredycie... Sorki, ale trochę tu jest pod górka, moja kondycja masakra. Okazuje się, że przy kredycie hipotecznym, no niestety to już jest problem, więc należy sobie ten B I K wyczyścić. Czy można? Można. Są firmy, które to robią, ale ja nie polecam, bo te firmy nie zrobią nic więcej poza tym, co sami jesteście w stanie zrobić, a wezmą od was kasę zupełnie niepotrzebnie. Także możecie to sobie, e, zrobić sami. E, jak to można zrobić, to też nagram inny odcinek, natomiast dzisiaj taka subiektywna ocena banku, bo, e, od tego należy zacząć, z jakimi bankami macie do czynienia, e, dlatego że przez te banki należy, e, sobie tę historię B I K-u, e, poprawiać, bo to do nich, do banków kierujecie prośbę o wycofanie zgody na przetwarzanie danych osobowych, a nie do samego B I K-u. E, no i ja tych banków, tak jak wymieniłem na początku, trochę miałem, e, i teraz jak te banki do tego podeszły. Więc tak, dla mnie bezapelacyjnie numer jeden, jeśli chodzi o, e, obsługę klienta pod względem kredytowym, to jest mBank. W mBanku nie było najmniejszego problemu. Składam dyspozycję, nawet tego samego dnia została ona wykonana. Złożyłem dyspozycję o wycofanie przetwarzania zgody na, e, moje kredyty gotówkowe, które w mBanku miałem. W ciągu piętnastu minut została ta zgoda wycofana. E, złożyłem dyspozycję, e, o wycofanie zgody na przetwarzanie zapytania kredytowego i też została ona wycofana. Większość nawet doradców bankowych się dziwi, jak to można wykonać, e, wycofanie zgody na zapytanie. No to jest niemożliwe. Jak najbardziej jest to możliwe, dlatego że jest wyrok, e, Naczelnego Sądu Administracyjnego na ten temat, który wyraźnie mówi, że jeśli nie doszło do zawarcia żadnej umowy, to wtedy, e, należy, e, wykasować takie zapytanie. Niektóre banki, e, tutaj, mm, zasłaniają się tym, że podpisaliśmy zgodę. Znaczy, owszem, podpisaliśmy zgodnie z prawem bankowym, ale taką zgodę można wycofać. E, Jest tylko jeden bank, który robił problemy. On będzie na samym końcu naszej listy, na ostatnim miejscu, ale o tym za chwilę. Także numer jeden, mBank, bez najmniejszego problemu wycofał, e, przetwarzanie moich danych kredytowych, jeśli chodzi o kredyty gotówkowe, wycofał zapytanie i nagle z ośmiu zapytań, które miałem wcześniej, zrobiło się tych zapytań siedem. E, tak samo z liczby piętnastu kredytów spadło o te trzy czy cztery, które u nich jakieś tam kredyty zero procent miałem. Na drugim miejscu e, jest o dziwo P K O B P. Byłem święcie przekonany, że ten państwowy moloch będzie strasznie długo to przetwarzał, ale nie. Dzisiaj złożyłem. E, jutro zostało to już wszystko e, wycofane. Także, e, także P K O B P numer dwa. Numer trzy, można powiedzieć, że prawie ex aequo, chociaż u nich to troszkę dłużej trwało, to był Alior Bank. E, u nich tak samo. Zapytanie zostało wycofane bodajże chyba po jednym dniu czy po dwóch dniach. E, I wszystkie moje dane dotyczące przetwarzania danych kredytowych również zostały wycofane bardzo szybko. Na kolejnym miejscu mogę e, przedstawić trzy banki ex aequo, czyli to będzie Alior, e, prze, przepraszam, będzie to Santander Consumer Bank, Santander Bank Polska e, e, i P K O S A. Oni to zapytanie wycofali, aczkolwiek w ustawowym czasie, czyli trzydzieści dni, bo tak to wygląda, że należy składać reklamację. trzydzieści dni mają na rozpatrzenie i po tych trzydziestu dniach dopiero to zostało wszystko wycofane. Natomiast najgorzej, i do dzisiaj sprawa jest nierozwiązana, mimo że minęło już bardzo dużo czasu, ponad dwa miesiące od tych moich wniosków, no to niestety I N G. Bank kompletnie nieprzyjazny pod tym względem. Zasłaniają się prawem, które, nie wiem, w ich mniemaniu jest, jest prawem obowiązującym, w moim mniemaniu, w mniemaniu innych banków nie. E, oni mi zapytania kredytowego nie wycofali. E, pierwsza sprawa, jeśli ja zapytałem o ochronę danych osobowych, o moje dane osobowe, powinien odpowiedzieć mi administrator danych osobowych, odpowiedział jakiś doradca klienta. To już jest niezgodne z prawem. No więc odwołałem się do A B I, ichniejszego, czyli administratora bezpieczeństwa informacji, e, danych osobowych. E, no i ta pani administrator odpisała mi dokładnie to samo, że nieprawda, e, prawo w Polsce nie jest precedensowe, czyli wyrok sądu administracyjnego nikogo nie interesuje, bo jest wydany w konkretnej sprawie, co jest nieprawdą, bo są wyroki sądów cywilnych i karnych rzeczywiście są wydawane w konkretnej sprawie, natomiast wyrok sądu administracyjnego jest prawem i zobowiązuje wszystkie inne banki w podobnym postępowaniu, w podobnej sprawie, e, banki, instytucje w podobnym postępowaniu, w podobnej sprawie do, e, zastosowania się do tego wyroku. Także tutaj już się minęli z prawdą. Dwie osoby odpowiedziały mi tak samo, no i to jest jedyne zapytanie, które zostało. Ocena w BIK-u pięknie mi skoczyła na plus, natomiast oni, mimo że nic u nich nie wziąłem, nigdy nie byłem klientem tego banku, nawet złotóweczki mi nie dali i więcej nie będę chciał, żeby mi dawali. Jak tak podchodzą do klienta, niestety oni tego nie zrobili. Jaka jest dalsza droga? Dalsza droga to będzie poskarżenie się do Urzędu Ochrony Danych Osobowych oraz do, e, arbitra bankowego. E, jak to przebiegnie? Będę dawał Wam znać, jeszcze tej skargi nie złożyłem, ja też mam na to trzydzieści dni i złożę, pomimo tego, że nie jest mi jeszcze potrzebne, kredyt bankowy dostałem, wszystko jest załatwione, e, mimo że mam ten kredyt hipoteczny, to ocenę w BIK-u mam bardzo dobrą, ale tak po prostu dla zasady i tylko po to, żeby, e, żeby Wam powiedzieć, jak dalsza, e, dalsze boje wyszły. W momencie, jak czytałem sobie w internecie porady na ten temat, to tam było tak, że no niestety niektóre banki trzeba będzie ich, e, ich poskarżyć, ponieważ nie będą chciały, chciały tego, e, wycofać. Także, Podsumowując, mBank bezapelacyjnie numer jeden, numer dwa P K O B P, numer trzy ex aequo Santandery oba, Consumer Banking, Santander Bank Polska, e, Alior Bank, e, i P K O S A. Natomiast no niestety na samym końcu poza podium I N G, które bardzo nieprzyjaźnie w tym momencie podeszło. Nie mają w tym żadnego interesu, żadnego kredytu u nich nie brałem, e, a mimo wszystko zapytania wycofać mi nie chcą. A, przepraszam, jeszcze Credit Agricole, ale Credit Agricole mm, złożyłem dyspozycję, tam nie było akurat zapytania kredytowego, tam było tylko przetwarzanie danych na, e, moje produkty bankowe, które u nich brałem, jakieś tam dwa czy trzy kredyty ratalne. No i oni też niestety w ciągu trzydziestu dni nie wycofali tej zgody, ale nie odmówili, więc ja podejrzewam, że ktoś po prostu albo o tym zapomniał, albo nie wiem, no, nie mam na razie czasu, żeby do nich uderzyć, dlatego Credit Agricole na razie pomijam, bo, bo nie wiem, jaka była sytuacja, jeśli chodzi o, o brak wycofania zgody, natomiast w I N G była jasna, oni po prostu odmówili, powiedzieli nie, koniec, kropka. Co dalej będzie się działo w temacie, na pewno dam Wam znać. Na dzisiaj to już tyle, obiecałem, że odcinek będzie krótki, no i krótki, bo dziesięć minut, jedenaście prawie. E, zobaczymy się za niebawem, może już z nowego miejsca mojego zamieszkania. Także na razie podziwiajcie jeszcze troszeczkę lasu dla uspokojenia, a ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć, pa.